A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oliwier się kłania.
Tak.
Dzisiaj,
Będziemy wymieniać żarówkę w tym oto aucie, bo się nie świeci.
a muszę zaznaczyć, Hyundai Santa Fe.
Hyundai Santa Fe. No.
No i co jest najgorsze w tym? Że tutaj, żeby wymienić żarówkę, trzeba ściągnąć całą lampę.
W każdym aucie tak trzeba.
A nie, nie w każdym.
Nie?
Kiedyś w innych autach nie było tak. To odkręć tą
Dobra, lecimy z pierwszą śrubą.
śrubki trzeba odkręcić, no. Cyk, no, rzuć tam. O, odkręć żarówki i teraz spróbujemy to. Tą lampę trzeba będzie, o, wyciągnąć.
O, widzisz?
Odłóż ten śrubokręt. Śrubokręt odłóż.
Aha, tak.
I co musimy zrobić?
Do przodu, w tą stronę.
No.
Chyba.
Czekaj.
Czy do góry bardziej? Bardziej do góry.
Czekaj, żeby nam nie pękła.
Czekaj, bo tam jest taki kołek.
Żeby nam nie pękła.
I go trzeba, o.
Nie, nie, nie. O.
O, widzicie? O, w ten sposób.
O. Odskoczyła.
No.
Tak się ściąga lampę. I teraz nam nie świeci żarówka tutaj na tym czerwonym. Tu.
O, tutaj.
Tu nie świeci, czyli to będzie ta żarówka z tej części, no.
No tak.
No tutaj to musimy zobaczyć.
O, elegancko.
O, jaka czarna.
To dobrze.
Ale ona jest dwużarnikowa.
Mhm. A tamta ilu jest?
Aha. To my musimy taką poszukać. Dobra, trzymaj. A to...
A tamte chyba też są, bo to są...
Nie, nie, nie. Tutaj mam jednożarnikowe, bo to jest dwanaście wolt, dwadzieścia jeden watów.
Aha.
To są jednożarnikowe, a potrzebujemy dwużarnikowe.
Dobra, wsadź, zobaczymy, co się stanie. Będzie fajnie.
Nie, no, no nie będzie palić, bo to też od stopu jest. Aha. I tutaj, panie dzieju, powinna być ta żarówka, o.
O, to trzeba ją tutaj wsadzić.
Czyli to jest żarówka dwanaście wolt, dwadzieścia jeden watów, bo to jest chyba będzie od stopu i od pozycyjnych. Czyli co, wsadzamy.
Tutaj tym, tym bolcem, tutaj o. Z boku masz taki dzyndzelek srebrny.
Mhm. O!
O, widzisz, świeci się. O.
No czekaj, może ja najpierw światła zgaszę.
No.
Znaczy, nie, nie.
No to, to tak jakoś nie chce wejść.
Nie chce mi wejść. No.
A, bo to trzeba przekręcić. I, i ten, i w prawo.
Cyk.
O, właśnie w tą stronę.
No dobra, dobra, ale... O! Jest. Teraz sprawdzimy, czy świeci, dobra?
No dobra. O, świeci.
Świeci?
Elegancko.
No dobra, czyli tak wygląda wymiana żarówki. To wsadzę ją teraz.
No, dobra.
<clears throat>
No i elegancko. I zakładamy.
O, dobrze za tam, no. Za, z...
Tutaj mamy takiego koła. I tego koła trzeba wbić w dziurkę i przykręcić.
Mhm. Tak.
I to tyle.
No i przykręcamy. I tak wygląda wymiana żarówki.
Nawet ile tam było filmu? Ile tam jest filmu?
trzy i pół minuty. Bardzo prosta wymiana.
Nawet nie pięć minut.
No, bardzo prosta wymiana jest tutaj żarówki.
Tak.
Naprawdę. Oby tak we wszystkich samochodach żarówki można było wymieniać.
No.
No i zakręcasz. Ładnie to pasuje.
I tutaj. I dolna śrubka. I cyk. Dobra, starczy na dwadzieścia lat.
No, powiem Ci, że długo, a ze trzy lata była ta żarówka.
A.
No.
Myślałem, że od samego początku.
No dobra, wszystko no, już po, po ptokach.
Dobra. Jest dobrze. No to do widzenia.